Wraz z youtuberami zorganizowaliśmy konkurs na Goodknife'a czarny laminat o wartości prawie 500 zł. Aby go wygrać, wystarczy, że zasubskrybujesz każdego twórcę oraz skomentujesz i zalajkujesz film, do którego link znajdziesz w opisie. Losowanie odbędzie się 28 lutego na kanale konkursowym. Powodzenia!
Siemano, jestem Lamianekk, witam was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na G4Skinsie i tak jak widzicie po tytule, pootwieramy sobie customowe skrzyneczki. Tutaj już sobie przyszykowałem knife, jakieś od 20 zł będziemy sobie otwierać. No i tutaj niby skrzynka 50 na 50, ale nie do końca, bo jest 25% szans na tą kosę. I niestety siada. O, co? Będzie czerwona, to siada. Dobra, zysk 208 zł. Fajnie się zapowiada ten odcinek. Tutaj mam... A, dobra, bo to w nowym oknie otwierałem sobie. Nie ma żadnego case battle'a. S-Knife sobie zobaczymy, kolejna skrzyneczka jakaś. Ile mamy? 1, 6% na nóż. No dobra, spróbujemy sobie. Ciekawe, czy nam siądzie tutaj nożyk. Może na 6%? No nie, niestety nie tym razem. Zobaczymy sobie co... W sumie czekajcie, sprzedaj wszystko. 25 zł straty. Nie jest źle. Mogło być gorzej, bo ten uspik w sumie nie wiem, czy w innym stanie by był. Ale dobra. Nie ma tragedii. Mamy jakiegoś case battle, tutaj chyba Slowly sobie stworzył, bo widziałem, że grał na stronie dokładnie. Mamy case battle od Slowly'ego. 133 zł. Mam nadzieję, że uda nam się to wygrać i pójdziemy sobie dalej otwierać skrzyneczki z kosami. Na sam start zaczynamy świetnie, bo jakąś emeczką Jungle Tiger za 9 zł. Teraz trzymamy formę, tutaj jakieś A4 chyba na sam start były. A1 teraz też wygrywamy sobie, no. Tutaj Slowly chyba nie będzie miał, no dobra, jednak będzie miał szansę, bo się odkuł w tym momencie. Tą jedną emeczką. Yellow Jacket dla nas. No i bitwa jest bardzo wyrównana, no. Na pewno będzie plus dla zwycięzcy już. Ile jest na razie? Wygrywam o 30 groszy, no niesamowite. No teraz Slowly. 8 z 9 skrzynek, no kurde, braknie mi chyba trochę, mi się wydaje, chociaż. Cyrex jest ostatnia skrzynka, kto to wygra? 3 złote przewagi dla mnie. I co leci? Wygrywam, dobra, let's go, widzowie. Ile? 258 sobie wygrałem. <laughs> Slowly ograny, może utworzymy sobie, Slowly dołączy. Damy sobie dwa kowerty. Damy sobie ekskluzywa. Damy sobie to. Damy sobie jeszcze party mixa. I damy sobie Richa. Ile tutaj nam wyszło? 256, dobra, może Slowly dołączy. Wejdziemy sobie na stronę główną. O, Slowly utworzył kolejną bitwę. Dobra, czekajcie, to może Slowly nas zrozumie. I dołączymy sobie do Slowly'ego najpierw. Mam nadzieję, że Slowly nie dołączy do nas w tym czasie. Przynajmniej taką mam nadzieję.
I zobaczymy sobie, co ciekawego teraz. Czy ogramy znowu Slowly'ego? Pierwsza skrzynka dla mnie oczywiście, no to nie może się to inaczej skończyć jak moim zwycięstwem. Dalej mamy znowu dla mnie skinek, jest dobrze. Teraz Slowly trochę odrabia, chociaż nie za dużo. 7 groszy tylko odrobił. O, znowu dla mnie i ostatnie, przedostatnia skrzyneczka. Co tym razem? Emeczka Nitro, o kurde. I teraz najdroższa skrzynka chyba w tym zestawieniu. I to jest moje? Moje, o kurde, 133, a wydałem stówkę, dobra. Poczekamy sobie, może Slowly tutaj dołączy nam do tego case battle'a. Zobaczymy sobie, jeszcze nam 145 zł zostanie, ale oczywiście mamy sobie przygotowane skiny w ekwipunku z tych noży. No nie wiadomo, czy Slowly w sumie dołączy, czy nie. Sobie w nowym oknie otworzę tutaj te skrzynki knife. No Slowly tworzy kolejną battle, no to kurde, Slowly chyba nie chce do nas dołączyć, jakoś się boi tego. No dobra. Zobaczymy sobie. No teraz fajnie było go znowu ograć. No i idziemy na te skrzynki, jeżeli Slowly nie chce do nas dołączyć. No nic nie poradzimy, no 200 zł chyba przepadnie, albo anulujemy tą battle po prostu, no bo przydadzą się w sumie pieniądze na odcinek. W sumie odcinek już jest nawet długi, bo chyba 2-3 minuty ma, nie wiem tutaj, bo wstęp mi trochę nie wyszedł na początku i musiałem trochę poprzecinać. Na razie tracimy sobie 30 zł do Slowly'ego i tutaj są jakieś low procenty, więc chyba nie siądzie nic już ciekawego. No nie, Slowly tym razem wygrywa, to może Slowly wbije do nas do tego battle'a. Czy nie? Zobaczymy sobie. Dobra, niestety jest luz. Czekamy, aż Slowly do nas dojdzie. Tutaj zrobię może krótkie cięcie. No i mamy Slowly'ego u nas w battlu. Długo nie trzeba było czekać, bo czekałem chyba z minutkę. No i zobaczymy sobie, co tutaj ciekawego. 6 skrzynek. Jest pierwsze dla mnie. Więc Slowly nas chce rozstrzelać. A my sobie weźmiemy tak. Jest drugie dla mnie. Tutaj na końcu była chyba najdroższa skrzyneczka, której bym się właśnie obawiał. Oj, teraz Slowly odrobił. 18 groszy różnicy. Let's go. No nie, zostało 14 groszy różnicy. Coraz mniej. Slowly wyprzedza. Ostatnia skrzyneczka, czy to będzie moje, czy Slowly'ego? Let's go, moje. Tak, moje? Tak, 358 zł wygrałem. Ograliśmy Slowly'ego na gruby pitos. Więc ja pójdę sobie na kontrakty z tymi tanimi skinami. Wszystkie te to sobie wywalimy do kontraktu, bo to niepotrzebne w sumie. I sobie pójdziemy dalej otwierać. Bo w sumie zrobimy sobie za wszystko od razu te kontrakty, co będę szczędził. Zrobimy sobie za wszystko, idziemy te skrzynki dalej otwierać, bo w sumie chyba tylko z 3 otwarłem, no to kurde lipa. Miałem chyba 888 zł albo 808 zł, na start nie pamiętam. Jakoś tak było, dużo ósemek było w każdym bądź razie, ale ile dokładnie miałem, to nie pamiętam. Zobaczymy, ile będę miał po tych kontraktach. No chciałbym mieć więcej niż miałem na start, ale zobaczymy.
186 AK, tutaj mamy jeszcze tego gucika. Dobra, sobie damy tak. Flip, o, może jakiś fajny flipik? O, Brightwater, no to kozak. Ile mamy teraz w tym momencie? 1200 zł i to jest bajonet jakiś. Co to za bajonet? Black Laminate, no to jakoś tak na zero jesteśmy. Mam jeszcze bitwę od Slowly'ego chyba, tak, dokładnie. To dzisiaj będzie taki dłuższy odcinek, zaraz sobie otworzymy jeszcze z 5 różnych skrzynek tych z knifesami, no bo kurde, no ciekawie, ciekawie. Oczywiście Slowly tym razem zaczyna wygranie, otwarcie. 5 skrzynek mamy, może dogonimy Slowly'ego w jakiejś z nich, ale chociaż 76 zł to za dużo nie powinno tutaj już nam poleci, no tym bardziej, że Slowly ma takie coś leci, więc chyba już wychodzimy z tego Case Battle'a. No, wychodzimy, bo tutaj nie ma co, no niemożliwe, żeby mi teraz coś poleciało, co by odbiło się na Slowlym, dokładnie. No niestety przegrałem Case Battle'a ze Slowlym, ale idziemy sobie dalej na skrzynki Knife. To jest jakieś 50% Knife VGO. Jest 50%. Sobie otworzymy 4 takie. Zobaczymy sobie, czy VGO, czy jakiś good. Good Knife, jakiś tam VGO. Dwa guty, czekajcie, tego nie wiem, ile to jest warte. 42 zł straty, no bo to VGO było, no to wiecie. Co ja bym... 100% knife. <laughs> Zobaczymy, co my tu mamy. 12%. No dobra. Zaryzykuję, otworzę sobie 3 te skrzynki. Zobaczymy sobie, czy naprawdę jest... Nie, brakuje mi pieniędzy, o kurde, nie zauważyłem, że to jest 820 aż. Nie 3, tylko 2 bym chciał. Ale oczywiście tam też do tej zakładki możecie sobie przejść do doładowania, no. Ja wam nie bronię. Tylko zachęcam Falchion Fade tylko. Ej, nie Falchion Fade, tylko Falchion Urban Musket. To jest strata. Dobra, zobaczymy, czy to jest na pewno 100% Fade i jeszcze raz to sobie otworzymy. No nie fajnie by było, jeżeli teraz by nie poleciały dwie kosy. Są dwie kosy, dobra. Już myślałem. I się odkuliśmy. Dobra, jeszcze raz zaryzykujemy sobie. A co, niech mi będzie. No proszę, żeby to siadło. Czyli są dwie kosy? Są dwie kosy. No kurde, no niby są te procenty. Są te procenty, ale czy to na pewno by tak siadało? Załadujemy sobie więcej. 50% na Huntsmana rzeź? Jeszcze mam... Uuu. No dobra, to otworzymy sobie... Jedną sobie taką otworzymy. No kurde, jakby ten gloczek poleciał, to by było giga średnio. Proszę. No nie, no serio. Ja pierdzielę. Ale lipa. Stracić... O kurde, ale tu jest nóż do wygrania. Aha. Albo Nawaja, albo te, Flip Doppler. To nie. Mam jeszcze case battle od Slowly'ego, który chce się bić. I zaraz otworzymy sobie jakieś skrzynki z nożami na sam koniec. I zobaczymy sobie, co tam ciekawego będzie. I co ciekawego. Coś dobrego, czy nie?
No i na razie jest dobrze, jest dobrze. I wygrywamy sobie, więc git. Jest git. Świetnie. No i co? Robimy sobie coś, ten nóż. Idziemy sobie na kontrakty, na upgradera. No i w sumie skończymy na tym. No dobra. Cyk, kontrakt. Akurat 10 skinów damy sobie na high procenty. Jakieś Shadow Daggery. 385, dobra, dajemy sobie na 10%, albo siądzie, albo nie. Ja wam, widzowie, dziękuję za oglądanie, no i do usłyszenia jutro. Siemano!